Cześć, Paweł Duda z Projekt Marketing. Witaj w kolejnym odcinku. W dzisiejszym nagraniu chciałbym Ci powiedzieć o trzech najlepszych platformach, najlepszych systemach sklepowych pod kątem S E O. Jeżeli interesuje Cię ten temat, to zaczynajmy! Ok, teraz chciałem Ci powiedzieć o tych trzech e, najlepszych platformach sklepowych według opinii specjalistów S E O z raportu e-commerce opublikowanego przez Senuto. A więc największym ulubieńcem jest WooCommerce, czyli wtyczka WooCommerce instalowana do WordPressa, jest to wtyczka sklepowa. Drugim systemem jest Magento i trzecim systemem jest PrestaShop. Ja także uważam, że WooCommerce jest najbardziej przyjazną platformą, jeżeli chodzi o przyjazność dla S E O. To, że dana platforma sklepowa jest przyjazna pod kątem S E O, nie oznacza, że musisz decydować się na WooCommerce, ponieważ przy wyborze platformy sklepowej powinieneś także uwzględnić kilka innych czynników. Czynników związanych z bezpieczeństwem, wielkość asortymentu, jaki będziesz publikował w danym sklepie internetowym i wiele, wiele innych rzeczy, które także powinieneś uwzględnić przy ostatecznej decyzji o doborze platformy. Ok, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ten film okazał się dla Ciebie wartościowy i pomocny. Oczywiście mile widziana łapka w górę i subskrypcja naszego kanału Projekt Marketing, w efekcie czego Google będzie szerzej promował nasze filmy, a one z kolei dotrą do jeszcze szerszej grupy odbiorców. Dzięki za uwagę, trzymaj się, cześć!